Nadszedł ten wspaniały moment, idziemy zwiedzać Rzym. Rzym jest miastem idealnym dla turystów, bo praktycznie atrakcje turystyczne są tutaj za każdym rogiem. Miasto posiada bogatą kolekcję zabytków, długą historię i wspaniałe dziedzictwo kulturowe. Dlatego turyści łatwo ulegają przytłoczeniu tak wielkiej ilości informacji i mogą czuć się zagubieni w liczbie oferowanych im możliwości. Dlatego zanim wybierzecie się do Wiecznego Miasta, nie zaszkodzi zrobić sobie listy szczególnie bliskich waszemu sercu miejsc, które priorytetowo zwiedzicie. A żeby ułatwić Wam to zadanie, zamiast top listy najciekawszych miejsc postanowiłam pogrupować w bloki tematyczne najciekawsze atrakcje włoskiej stolicy. Pierwszym blokiem tematycznym są oczywiście starożytne atrakcje Rzymu. Istnieje obecnie wiele legend opowiadających o powstaniu Rzymu. Według tradycji przekazywanej przez Liwiusza Rzym założył Romulus dnia 21 kwietnia 753 roku przed naszą erą i został jego pierwszym królem. Od tej daty liczona była historia miasta. Rzym, będący na początku swych dziejów małą osadą rolniczą Latynów położoną w Dolinie Tybru, przeszedł głęboką przemianę do Imperium Rzymskiego u szczytu swej potęgi. Wówczas żadne państwo nie mogło się równać z Imperium Romanum, które objęło swym panowaniem Europę, Afrykę i Azję. Archeolodzy i historycy badający temat Cesarstwa Rzymskiego doszli do wielu ciekawych wniosków na temat jego rozwoju, organizacji gospodarki, norm społecznych czy aspektów zwykłego codziennego życia obywateli Imperium Rzymskiego. Wiele ciekawostek i anegdotek będzie Wam przytaczanych podczas zwiedzania zabytków. Zatem jeśli interesuje Was ten rodzaj atrakcji, z pewnością powinniście odwiedzić Koloseum. Koloseum jest znane na całym świecie i razem z Wilczycą jest symbolem Rzymu. Przepiękny amfiteatr został zbudowany w latach 70-80 naszej ery na zlecenie cesarza rzymskiego Wespazjana z dynastii Flawiuszy. Rzymskie Koloseum miało symbolizować potęgę militarną Rzymu, a ponadto było darem dla ludu rzymskiego. Czterokondygnacyjny budynek ma 188 metrów długości, 156 metrów szerokości i 48,5 metra wysokości. Rzymska arena według szacunków była zdolna pomieścić około 50 tysięcy widzów. Pod powierzchnią areny ukryto kilka dodatkowych pięter, w których znajdowały się maszyny i rekwizyty. Liczne przejścia podziemne zostały zaprojektowane w taki sposób, aby zmiana scenografii mogła następować bardzo szybko. Obecnie widoczne są już tylko ruiny. W razie deszczu bądź silnego słońca istniała możliwość przykrycia części widowni specjalnym wielkim wodoodpornym płótnem velarium rozpościeranym za pomocą lin. Wielki materiał zasłaniał prawie 2/3 areny.
Syn Wespazjana, Tytus Flawiusz, na otwarcie Koloseum urządził 100 dni igrzysk. Było to miejsce rozrywki ludu rzymskiego. Odbywały się w nim przede wszystkim walki gladiatorów, egzekucje, walki z dzikimi zwierzętami, a także bitwy morskie. Szacuje się, że podczas tych wszystkich występów zginęło 500 tysięcy ludzi i ponad milion zwierząt, a wszystko to dla uciechy rzymskich gapiów. Dla ciekawostki dodam, że od 7 lipca 2007 roku obiekt został ogłoszony jednym z 7 nowych cudów świata. Koloseum mieści się przy Piazza de Colosseo, niedaleko znajduje się stacja linii metra B Colosseo oraz stacja PKS. W sezonie wiosenno-letnim zwiedzanie odbywa się w godzinach od 8:30 do 19:00. Dlaczego jeszcze warto zacząć zwiedzanie Rzymu od Koloseum? Bo znajduje się ono bardzo blisko innych antycznych atrakcji. Tuż przed Koloseum zobaczycie łuk Konstantyna Wielkiego, zbudowany w latach 312-315 naszej ery, dla uhonorowania dziesięciolecia sprawowania władzy przez cesarza Konstantyna oraz dla uczczenia jego zwycięstwa nad Maksencjuszem. Dlatego też w Atyce umieszczono napis głoszący, że cesarz zwyciężył tyrana, znaczy się Maksencjusza. Łuk ma konstrukcję trójprzesłową, posiada jedno główne oraz dwa mniejsze wejścia z czterema kolumnami w porządku korynckim, ustawionymi na wysokich, ozdobionych reliefami postumentach. Forum Romanum to zdecydowanie jedno z najważniejszych miejsc w Rzymie. Forum Romanum, dosłownie rynek rzymski, inna nazwa to Forum Magnum, otacza sześć wzgórz: Kapitol, Palatyn, Celiusz, Kwirynał, Wiminał i Eskwilin. Inicjatorem budowy był Tarkwiniusz Pyszny. Postawił przed sobą dość trudne zadanie, bo obszar budowy był bagienny. Aby zbudować budynki, konieczne było osuszenie terenu. W tym celu zbudowano Cloaca Maxima, jedną z najstarszych sieci kanalizacyjnych na świecie. Ze względu na swoje położenie, Forum Romanum było głównym politycznym, religijnym i towarzyskim ośrodkiem starożytnego Rzymu. Miejscem, gdzie odbywały się najważniejsze uroczystości publiczne. Tutaj w czasie Republiki miały miejsce zgromadzenia ludowe i posiedzenia Senatu, wybory do Rady Miejskiej, a także ceremonie religijne w świątyniach. Wykonywane były tutaj też wyroki sądów. No i nie zapominajmy o najbardziej prozaicznych rzeczach, jak zwykła wymiana handlowa, do jakiej służył rynek. Z chwilą upadku Cesarstwa Rzymskiego nastąpił schyłek świetności tego miejsca. Forum zostało zdewastowane w czasie zdobycia Rzymu przez Wizygotów w 410, ale jeszcze w 768 roku zebrał się tutaj lud rzymski i obwołał papieżem Stefana III.
Do zniszczenia mogło też się przyczynić trzęsienie ziemi w 851 roku. W okresie średniowiecza Forum Romanum zostało kompletnie zapomniane. Prawdopodobnie w okresie IX-X wieku forum, jak i inne pozostałości rzymskie stanowiły kamieniołom. Mówiąc prościej, Rzymianie rabowali materiały budulcowe do swoich posiadłości, a barbarzyńcy łupili dawne świątynie. Niedługo później na terenie forum pasano bydło. Dopiero około 1700 roku szczątki forum zaczęły ponownie interesować ludzi. Prace wykopaliskowe zapoczątkowano w 1803 roku i dzisiaj możemy oglądać zbiór ruin, które jednak nadają wyobrażenie o ogromie i ważności tego miejsca. Forum Romanum otwarte jest dla zwiedzających codziennie od godziny 8:30 do 19:00. Obowiązuje wspólny bilet razem ze wstępem do Koloseum i na Palatyn. Bilet normalny kosztuje 12 euro, ulgowy 7. Najbliższą atrakcją leżącą przy Forum Romanum jest Circus Maximus, najstarszy i największy cyrk starożytnego Rzymu. Jego początki wiążą się z panowaniem Tarkwiniusza Starego. Rozgrywano w nim przede wszystkim wyścigi rydwanów, ale nie tylko. Juliusz Cezar urządzał tam sobie polowania. Ostatnie igrzyska w cyrku zostały rozegrane w 550 roku. Obecnie na powierzchni nie ma zachowanych pozostałości cyrku. Powierzchnię porasta trawa, jest to typowy deptak. Jeśli natomiast nie jesteście zainteresowani dreptaniem po zielonej trawce, to dobrym pomysłem jest pójście Piazza del Colosseo do Via del Fori Imperiali. Na jej długości znajduje się kilka ciekawych zabytków, jak Hale Trajana, czyli hale targowe wzniesione na początku II wieku na polecenie cesarza Trajana przez jego architekta Apollodora z Damaszku. Ich zbudowanie wymagało zniwelowania części Kwirynału. Cały kompleks hal składał się z 6 poziomów. Druga atrakcja znajduje się dokładnie naprzeciw hal, poniżej kościoła świętego Łukasza i Marcina, a mianowicie Forum Cezara, którego budowa została rozpoczęta przez Cezara w 54 roku przed naszą erą. Było to pierwsze z forów zbudowanych w okresie cesarstwa. Na Kapitol zdołacie wejść od strony kościoła świętego Łukasza i Marcina. Jest tam też usytuowany taras tuż przed pałacem senatorskim, który jest doskonałym punktem widokowym na Forum Romanum.
Znajduje się tam też posąg Wilczycy Kapitolskiej. Chociaż ja polecam przejść przez Plac Wenecki, wejść od strony Kordonaty Kapitolskiej na sam szczyt Kapitolu. Kapitol pochodzi od słowa kaput, czyli głowa. Kiedy na Palatynie założona została osada, na Kapitolu zbudowano potężną twierdzę, w której osadnicy kryli się w razie zagrożenia. Później na południowym wierzchołku stanął kompleks świątynny trzech bóstw: Jowisza Kapitolskiego, Junony i Minerwy. Z tego też względu Kapitol stał się centrum religijnym i stał się miejscem wielu znaczących wydarzeń społecznych oraz politycznych. Legiony rzymskie maszerowały via Sacra na Kapitol po zwycięskich bitwach, by złożyć ofiarę dziękczynną Jowiszowi. To z tego miejsca również bogowie spoglądali w symboliczny sposób na miasto. Po upadku Cesarstwa Rzymskiego upadł także Kapitol. W średniowieczu pasterze wypasali na Kapitolu owce, ale już w 1143 roku przeniesiono tam zarząd miejski Nowej Republiki Rzymskiej i zaczęła się rozbudowa tego terenu. Powstał Pałac Senatorski, gdzie odbywały się obrady, oraz Pałac Konserwatorów, służący jako siedziba sądu. Niecałe 10 minut drogi od Kapitolu, idąc Via di Venaccio przez Piazza di Aracoeli, następnie przez Via della Botteghe Oscure, dotrzecie w końcu do Largo di Torre Argentina. Znajdują się na nim pozostałości budowli z okresu Republiki, mianowicie cztery niewielkie świątynie oraz wschodni kraniec portyku Teatru Pompejusza. To miejsce historycznie ważne, bo właśnie tam w Idy marcowe 44 roku przed naszą erą zamordowano Juliusza Cezara. Largo di Torre Argentina jest także znany, gdyż jest jedynym swego rodzaju kocim sanktuarium. W środku miasta, wśród rzymskich ruin, znajdują się kocie stada. Są tam dokarmiane i dopieszczone przez mieszkańców i turystów. Jeśli podążycie prosto Via di Torre Argentina do Via della Rotondo, dotrzecie do Panteonu. Panteon mieści się na małym, uroczym placyku Piazza della Rotondo, pełnym kawiarenek i restauracji. Na samym środku placyku znajduje się fontanna Panteonu. Jest to miejsce, gdzie doskonale będzie spędzić popołudnie przy kawie, ciesząc się smakiem kuchni włoskiej, ale oczywiście główną atrakcją tego miejsca jest Panteon. Wejście do rotundy jest darmowe, a wnętrze budowli zapiera dech w piersiach. Świątynia Wszystkich Bogów jest jedną z najlepiej zachowanych budowli z czasów starożytnego Rzymu. Panteon poświęcony był bóstwom planetarnym oraz ówcześnie panującemu cesarzowi. Od roku 609 cesarz wschodniorzymski Fokas podarował Panteon papieżowi Bonifacemu IV, który adaptował wnętrze budowli na kościół świętej Marii Panny od męczenników. Dzięki temu, że Panteon stał się odtąd miejscem kultu chrześcijańskiego, nie został rozebrany jak większość innych świątyń starożytnego Rzymu. Rotundę pokrywa betonowa kopuła o średnicy przeszło 43 metrów. Całe światło naturalne wpada do Panteonu przez jedno okno zwane okulusem u szczytu kopuły.
W solidnym murze wykute zostały nisze przeznaczone kiedyś na posągi czczonych tam bóstw. Dziś większość z nich zajmują grobowce królów włoskich oraz znanych mistrzów sztuki i architektury. Niespodziewaną atrakcją podczas mojego pobytu w Panteonie była wystawa rzeźb biżuteryjnych włoskiego malarza i rzeźbiarza Giuseppe Pace pod tytułem Sacra Sacrorum. Jego prace były wyrafinowane i niezwykle estetyczne. Rzeźby zostały wykonane z tysięcy sztuk biżuterii kostiumowej, głównie vintage, którą artysta odzyskał spośród pozostałości po produkcji przemysłowej zakładów jubilerskich.